Jak moi przyjaciele zareagowali na nagrywanie na YouTube. A więc tak, pierwsza taka sytuacja była w gimnazjum, kiedy mój kanał dopiero się tam rozwijał. Wtedy pamiętam, że koledzy jak się dowiedzieli, to się dopytywali: o Peter, jak kanał, o Peter, kiedy nowy filmik? I tam wtedy w sumie nie wiedziałem, czy oni mówią dla śmiechu, tak ironicznie, czy tak na poważnie. Jednak ja nie odbierałem tego źle i zawsze nie odczuwałem tego, że ktoś mnie tam, wiecie, hejtuje, czy tam naśmiewa się ze mnie. Raczej tutaj było takie pozytywne wrażenie. Natomiast teraz, jak już jestem starszy i moi znajomi, moi przyjaciele, którymi się otaczam, to zazwyczaj się pytałem na YouTubie, jaki na przykład następny film będzie, o czym ja nagrywam, co ja w ogóle na tym YouTubie publikuję, ile się z tego zarabia. No i też raczej takie wrażenie pozytywne, bo liczby wyświetlenia są dosyć fajne. No i dopytują po prostu czasami o takie szczegóły, ile to zajmuje, ile się nagrywa taki film, jak ty to robisz. Także tutaj to w ogóle nie ma mowy o jakimś tam naśmiewaniu, bardziej są ciekawi i zainteresowani, jak to wygląda od kuchni i się po prostu, no, dopytują się o takie rzeczy, których nie mogą się dowiedzieć w internecie, powiedzmy, tak? A w tle grałem na serwerze king m c kropka p l.